Komputer bardzo często postrzegany jest jako inteligentne urządzenie, które myśli, rozumie i samodzielnie podejmuje decyzje. W rzeczywistości jednak komputer nie ma żadnej świadomości ani zrozumienia tego, co robi. Nie myśli, nie analizuje świata w sposób ludzki i nie ma pojęcia o znaczeniu informacji, które przetwarza. Jest to niezwykle szybka i precyzyjna maszyna do przetwarzania danych, która wykonuje dokładnie to, co zostało jej narzucone w postaci instrukcji. Podstawą działania każdego komputera jest przetwarzanie informacji zapisanych w formie bardzo prostych stanów logicznych. Wszystko, co komputer robi, sprowadza się do rozróżniania dwóch stanów: obecności sygnału i jego braku. To właśnie z tych dwóch stanów, często opisywanych jako jedynka i zero, budowane są wszystkie bardziej złożone operacje. Komputer nie widzi liter, obrazów ani dźwięków w taki sposób, jak robi to człowiek. Dla niego są to jedynie liczby i kombinacje prostych sygnałów. Jeśli podobają Ci się podobne treści edukacyjne, polub, zasubskrybuj i udostępnij film znajomym. Kiedy piszesz tekst, komputer nie rozumie słów ani znaczenia zdań. Każda litera jest dla niego kodem liczbowym. Gdy oglądasz film, komputer nie widzi obrazu, lecz ogromną ilość danych opisujących jest kolor i jasność pojedynczych punktów na ekranie. Gdy słuchasz muzyki, komputer nie słyszy melodii, lecz odtwarza ciąg liczb opisujących drgania dźwięku. Cały sens i znaczenie tych informacji istnieje wyłącznie w ludzkiej interpretacji. Siłą komputera nie jest inteligencja, lecz szybkość. Jest w stanie wykonywać miliardy bardzo prostych operacji w ciągu jednej sekundy. To, co dla człowieka byłoby niewyobrażalnie czasochłonne, komputer realizuje niemal natychmiast. Jednak zawsze działa według ściśle określonych reguł. Jeśli nie ma instrukcji, nie zrobi nic. Jeśli instrukcja jest błędna, wykona ją błędnie, nie rozumiejąc konsekwencji. Historycznie komputery powstały jako maszyny obliczeniowe. Ich pierwszym zadaniem było liczenie, rozwiązywanie równań i wykonywanie powtarzalnych obliczeń. Dopiero później odkryto, że ten sam mechanizm można wykorzystać do przetwarzania tekstu, obrazu, dźwięku i komunikacji. Komputer stał się uniwersalny nie dlatego, że stał się mądrzejszy, ale dlatego, że niemal każdą informację można zapisać w postaci danych. Aby jednak taki system mógł działać, musi być dobrze zorganizowany. Komputer potrzebuje miejsca, w którym dane są przechowywane, miejsca, w którym są przetwarzane oraz sposobu, w jaki poszczególne elementy wymieniają między sobą informacje. Bez tej struktury komputer byłby tylko zbiorem przypadkowych elementów elektronicznych, niezdolnych do współpracy.
Właśnie dlatego, aby naprawdę zrozumieć, jak działa komputer, trzeba najpierw przyjrzeć się jego podstawowym elementom i temu, jak wspólnie tworzą jeden spójny system. Aby komputer mógł wykonywać jakiekolwiek zadania, musi składać się z kilku kluczowych elementów, z których każdy pełni ściśle określoną funkcję. Komputer nie jest jedną inteligentną całością, lecz systemem współpracujących ze sobą komponentów. Dopiero ich prawidłowe połączenie i synchronizacja sprawiają, że urządzenie działa w sposób, jaki znamy z codziennego użytkowania. Najważniejszym elementem komputera jest procesor, czyli centralna jednostka obliczeniowa. To właśnie w procesorze wykonywane są wszystkie instrukcje programów. Procesor nie przechowuje na stałe danych ani aplikacji, lecz nieustannie pobiera polecenia z pamięci, interpretuje je i wykonuje jedno po drugim. Każde polecenie jest bardzo proste, na przykład porównanie dwóch wartości, dodanie liczb lub przeniesienie danych w inne miejsce. Siła procesora polega na tym, że potrafi wykonywać te proste operacje ogromną liczbę razy w bardzo krótkim czasie. Żeby procesor miał z czym pracować, potrzebuje pamięci operacyjnej, czyli pamięci RAM. Jest to szybka, tymczasowa przestrzeń robocza, w której przechowywane są programy i dane aktualnie używane przez komputer. Gdy uruchamiasz aplikację, jej fragmenty są kopiowane z dysku do pamięci operacyjnej, ponieważ procesor ma do niej znacznie szybszy dostęp. Pamięć RAM ma jednak jedną istotną cechę. Po wyłączeniu komputera jej zawartość znika, dlatego nie służy do długotrwałego przechowywania informacji. Długotrwałe przechowywanie danych zapewnia pamięć masowa, czyli dysk. Na dysku zapisany jest system operacyjny, programy, dokumenty, zdjęcia i wszystkie inne pliki. Dysk jest wolniejszy niż pamięć operacyjna, ale jego zaletą jest to, że zachowuje dane nawet po odłączeniu zasilania. Komputer przez cały czas przenosi informacje między dyskiem a pamięcią operacyjną, w zależności od tego, z czego aktualnie korzysta użytkownik. Wszystkie te elementy muszą się ze sobą komunikować, a umożliwia to płyta główna. Płyta główna pełni rolę centralnego połączenia, po którym przesyłane są dane, sygnały sterujące i energia elektryczna. To ona synchronizuje pracę procesora, pamięci, dysku i pozostałych podzespołów, dbając o to, aby wszystko działało w odpowiednim czasie i we właściwej kolejności. Oprócz tych podstawowych elementów komputer zawiera również inne komponenty, takie jak układ graficzny, który odpowiada za generowanie obrazu, oraz urządzenia wejścia i wyjścia, umożliwiające komunikację z użytkownikiem. Kluczowe jest jednak to, że żadna z tych części nie działa samodzielnie.
Procesor bez pamięci nie ma danych do przetwarzania. Pamięć bez procesora nie wykonuje żadnych operacji, a bez płyty głównej nie byłoby między nimi żadnej komunikacji. Komputer działa więc jak precyzyjnie zaprojektowany system, w którym każdy element ma swoją rolę. Gdy wszystkie części są połączone i zasilane, komputer jest gotowy do pracy, ale nadal nie potrafi nic zrobić sam z siebie. Najpierw musi zostać uruchomiony w odpowiedniej kolejności. I właśnie to prowadzi do kolejnego pytania. Co dokładnie dzieje się w momencie, gdy naciskasz przycisk włączania? W momencie, gdy naciskasz przycisk włączania, komputer wcale nie jest jeszcze gotowy do pracy. System operacyjny nie działa, programy nie są uruchomione, a procesor nie ma żadnych instrukcji do wykonania. Mimo to w ciągu kilku sekund zachodzi bardzo precyzyjny i ściśle uporządkowany proces, który zamienia nieaktywny zestaw podzespołów w pełni funkcjonujące urządzenie. Pierwszym krokiem jest dostarczenie energii elektrycznej do płyty głównej. Zasilacz zaczyna podawać stabilne napięcia do wszystkich kluczowych elementów komputera. Ten etap jest krytyczny, ponieważ nawet niewielkie wahania napięcia mogłyby uniemożliwić poprawne działanie elektroniki. Dopiero gdy zasilanie osiągnie właściwe parametry, system może przejść dalej. Następnie procesor zostaje uruchomiony w trybie startowym. W tym momencie nie korzysta jeszcze z dysku ani z pamięci operacyjnej w zwykły sposób. Procesor ma zapisane w swojej konstrukcji, gdzie znaleźć pierwsze instrukcje potrzebne do startu. Te instrukcje znajdują się w specjalnej pamięci na płycie głównej, która zawiera podstawowy program rozruchowy komputera. Ten program ma bardzo ograniczone zadanie. Sprawdza, czy najważniejsze elementy komputera są obecne i działają poprawnie. Kontrolowana jest pamięć operacyjna, podstawowy system wejścia i wyjścia, układ graficzny oraz możliwość komunikacji z urządzeniami wejściowymi. Jeśli którykolwiek z tych elementów nie odpowiada, proces uruchamiania zostaje przerwany, aby zapobiec niestabilnej pracy. Gdy podstawowa kontrola zakończy się pomyślnie, komputer zaczyna szukać systemu operacyjnego. Przegląda dostępne nośniki danych i próbuje odnaleźć miejsce, w którym zapisany jest system. Po jego odnalezieniu najważniejsze pliki systemowe są ładowane do pamięci operacyjnej, a sterowanie nad komputerem zostaje przekazane systemowi operacyjnemu. Od tej chwili to system operacyjny przejmuje kontrolę nad sprzętem. Aktywuje procesor w pełnym trybie pracy, zarządza pamięcią, inicjuje dysk, konfiguruje urządzenia oraz przygotowuje środowisko, w którym mogą działać programy użytkownika.
Ten etap, choć trwa krótko, obejmuje ogromną liczbę drobnych operacji, które muszą zostać wykonane w ściśle określonej kolejności. Dopiero gdy cały ten proces zostanie zakończony, komputer jest rzeczywiście gotowy do użycia. To, co użytkownik postrzega jako włączony komputer, jest w rzeczywistości końcowym efektem złożonego łańcucha działań, które zaczęły się w chwili naciśnięcia jednego przycisku. Jednak nawet wtedy komputer nie robi nic samodzielnie. Czeka na polecenia i dane. Aby zrozumieć, jak potrafi je przetwarzać tak szybko i precyzyjnie, trzeba zajrzeć jeszcze głębiej, do samego wnętrza procesora. Procesor bywa nazywany mózgiem komputera, ale w rzeczywistości jest to niezwykle szybki wykonawca bardzo prostych poleceń. Nie rozumie on programów jako całości ani nie widzi ich celu. Każdy program, bez względu na to, jak bardzo jest skomplikowany, zostaje przez procesor rozbity na ogromną liczbę elementarnych instrukcji, które są wykonywane jedna po drugiej w ściśle określonej kolejności. Podstawowy cykl pracy procesora składa się z trzech etapów. Najpierw procesor pobiera instrukcję z pamięci operacyjnej. Następnie interpretuje ją, czyli ustala, jakiego rodzaju operację ma wykonać. Na końcu wykonuje polecenie, na przykład dodaje dwie liczby, porównuje wartości albo przenosi dane w inne miejsce. Po zakończeniu tego cyklu natychmiast przechodzi do kolejnej instrukcji. Ten prosty mechanizm powtarzany jest nieustannie, miliardy razy w ciągu jednej sekundy. Rytm pracy procesora wyznacza tzw. takt, czyli wewnętrzne tempo, z jakim wykonywane są kolejne operacje. Każdy takt to bardzo krótki moment czasu, w którym procesor przesuwa się o jeden krok dalej w realizacji programu. Im wyższe taktowanie, tym więcej instrukcji może zostać wykonanych w tym samym czasie. Jednak sama szybkość zegara nie wystarcza do uzyskania wysokiej wydajności. Nowoczesne procesory są projektowane tak, aby wykonywać wiele instrukcji jednocześnie, ale na różnych etapach przetwarzania. Podczas gdy jedna instrukcja jest wykonywana, kolejna jest już przygotowywana, a następna pobierana z pamięci. Dzięki temu procesor nie musi czekać bezczynnie i może wykorzystać każdą chwilę swojej pracy. Ten sposób organizacji sprawia, że nawet bardzo złożone programy działają płynnie. Procesor korzysta również z bardzo szybkiej pamięci wewnętrznej, która przechowuje dane potrzebne tu i teraz. Dostęp do tej pamięci jest znacznie szybszy niż do zwykłej pamięci operacyjnej, co pozwala ograniczyć opóźnienia. Dzięki temu procesor nie traci czasu na czekanie na dane i może skupić się na wykonywaniu instrukcji. Warto zrozumieć, że procesor nigdy nie widzi programu jako całości. Zawsze pracuje na niewielkim fragmencie kodu i reaguje wyłącznie na bieżące instrukcje.
Jeśli program zawiera decyzję, procesor po prostu sprawdza warunek i w zależności od wyniku przechodzi do innej części kodu. Cała logika aplikacji powstaje więc z ogromnej liczby prostych decyzji typu tak lub nie. To właśnie ta zasada sprawia, że komputer jest tak uniwersalny. Każde zadanie, które da się rozłożyć na proste kroki i reguły, może zostać zrealizowane przez procesor. Aby jednak człowiek mógł korzystać z wyników tej pracy, dane muszą zostać przedstawione w zrozumiałej formie. Dlatego kolejnym elementem działania komputera jest zamiana surowych danych na obraz, dźwięk i interakcję, którą odbiera użytkownik. Komputer wewnętrznie operuje wyłącznie na danych liczbowych i prostych stanach logicznych, jednak dla użytkownika jego działanie objawia się w postaci obrazu, dźwięku, tekstu i natychmiastowej reakcji na polecenia. Aby było to możliwe, komputer musi nieustannie tłumaczyć cyfrowe informacje na sygnały, które mogą być odebrane przez ludzkie zmysły. Obraz wyświetlany na ekranie powstaje dzięki pracy układu graficznego. Dla komputera ekran nie jest jedną całością, lecz ogromną siatką pojedynczych punktów. Każdy z tych punktów ma przypisaną wartość liczbową, określającą jego kolor i jasność. Układ graficzny bardzo szybko przetwarza te wartości i przesyła je do monitora, który zamienia sygnały elektryczne na widoczny obraz. Dzięki temu możliwe jest wyświetlanie tekstu, zdjęć, filmów oraz skomplikowanych animacji, mimo że wewnątrz komputera są to wyłącznie liczby. Podobnie działa dźwięk. Komputer zapisuje dźwięk jako serię liczb opisujących zmiany fali akustycznej w czasie. Układ dźwiękowy przetwarza te dane na sygnał elektryczny, który wprawia w drgania membrany głośników lub słuchawek. Komputer nie słyszy muzyki ani mowy, ale bardzo precyzyjnie odtwarza ich matematyczny zapis. Równie ważna jest droga w drugą stronę, czyli wprowadzanie danych do komputera. Kiedy naciskasz klawisz, poruszasz myszą lub dotykasz ekranu, komputer rejestruje zmiany sygnałów elektrycznych i zamienia je na kody, z którymi może pracować. System operacyjny decyduje, która aplikacja otrzyma te informacje i jak powinna na nie zareagować. Cały ten proces odbywa się w bardzo krótkich odstępach czasu i powtarza się wielokrotnie w każdej sekundzie. Komputer odbiera dane, przetwarza je, aktualizuje stan programów i generuje nowe obrazy oraz dźwięki.
Dzięki tej ciągłej wymianie informacji użytkownik ma wrażenie płynnej i natychmiastowej reakcji na swoje działania. Wszystko to byłoby jednak niemożliwe bez odpowiedniego oprogramowania. System operacyjny i aplikacje określają, w jaki sposób dane są interpretowane i jak sprzęt ma z nimi pracować. Sprzęt dostarcza mocy obliczeniowej, a oprogramowanie nadaje jej sens i strukturę. Aby w pełni zrozumieć działanie komputera, trzeba jeszcze spojrzeć na jego ograniczenia i uświadomić sobie, dlaczego mimo ogromnych możliwości nie jest on zdolny do prawdziwego myślenia. Komputer potrafi wykonywać zadania, które z ludzkiej perspektywy wyglądają jak przejaw inteligencji. Potrafi wygrywać w skomplikowane gry, analizować ogromne ilości danych, rozpoznawać obrazy i mowę oraz reagować w ułamku sekundy. Mimo to komputer nie rozumie tego, co robi. Każde jego działanie jest wynikiem przetwarzania danych według ściśle określonych reguł, a nie efektem zrozumienia, intuicji czy świadomości. Komputer nie posiada własnych celów ani motywacji. Nie wie, dlaczego wykonuje dane zadanie i nie potrafi samodzielnie ocenić jego sensu. Jeśli otrzyma instrukcje, wykona je dokładnie, nawet jeśli prowadzą do błędnego lub niepożądanego rezultatu. Nie potrafi wyjść poza ramy tego, co zostało w nim zaprogramowane lub czego nauczył się na podstawie dostarczonych danych. Nawet najbardziej zaawansowane systemy określane jako sztuczna inteligencja nie są inteligentne w ludzkim znaczeniu tego słowa. Są to modele matematyczne, które wyszukują wzorce i zależności w ogromnych zbiorach danych. Działają skutecznie tam, gdzie problem można opisać liczbami i regułami, ale zawodzą w sytuacjach wymagających zrozumienia kontekstu, empatii lub kreatywności w prawdziwym sensie. Komputer ma również wyraźne ograniczenia fizyczne. Jest zależny od energii elektrycznej, szybkości przepływu sygnałów oraz ilości ciepła, które może zostać odprowadzone. Każde obliczenie wymaga zasobów, a żadna maszyna nie może działać bez końca bez strat i ograniczeń. Dlatego istnieją granice wydajności, pamięci i szybkości przetwarzania informacji. Prawdziwa siła komputera polega na czymś innym. Jest on narzędziem, które potrafi wykonywać powtarzalne operacje z ogromną dokładnością i bez zmęczenia. Doskonale uzupełnia ludzkie możliwości, przejmując zadania wymagające szybkości, precyzji i pracy na wielkich ilościach danych. To człowiek nadaje komputerowi sens, określa cele i interpretuje wyniki.
Gdy mówimy więc, że komputer działa, w rzeczywistości oznacza to, że potrafi bardzo szybko przekształcać sygnały elektryczne w logiczne operacje, przechowywać wyniki i prezentować je w formie zrozumiałej dla człowieka. Nie jest to myślenie, lecz precyzyjne wykonywanie instrukcji. Zrozumienie tego faktu pozwala spojrzeć na komputer bez mitów i uproszczeń. Jest to jedno z najpotężniejszych narzędzi, jakie stworzył człowiek, ale wciąż pozostaje tylko narzędziem. Jego możliwości zależą od wiedzy, pomysłowości i odpowiedzialności tych, którzy go projektują i używają.